Chciałem pokazać eleganckie cudo, jakie zrobiłem, czyli moją spawarkę. Przerobiłem troszeczkę, żeby było inne sterowanie do załączania już samej spawarki, żebym nie załączał jej z przycisku tego tu, tylko żeby była załączana z, przy rączce. Dokładnie w ten sposób. Trochę jak miecz świetlny. Jest, nie? Heh. Załączyło się. Puściłem. I teraz tak. To jest zrobione z starej ładowarki, która daje mi dwadzieścia cztery prądu stałego, dwadzieścia cztery wolty, niskie napięcie, które mi idzie na ten przycisk, żebym nie musiał dawać dwieście trzydzieści. Spawarka jest inwertorowa na dwieście trzydzieści woltów, czyli albo bym musiał stąd wyciągnąć, ale jak patrzyłem na płytce, no to jest problem. Nie wyciągnąłbym dwudziestu czterech woltów tak o po prostu sobie, żebym mógł, żeby nie działał cały układ. Musiałbym płytkę po prostu przerabiać, a zamiast tego wziąłem starą płytkę z ładowarki chyba na osiemnaście woltów, ale dwadzieścia parę voltów daje prądu stałego. Nawet tutaj jest gniazdo dwadzieścia cztery w sumie na samą, na sam wentylator, ale nie będzie tutaj wentylatora, bo nie będzie ładować baterii, żeby musiała być, żeby musiała się chłodzić. No to, to tylko transformator będzie zasilony tak naprawdę, czyli to. No i mostek prostowniczy jest chyba z której strony, gdzieś tutaj. On chyba nawet jest, aha, to tutaj nawet jest przed tym, no. Więc nie będzie nic specjalnie tutaj pracować. Stary przekaźnik z jakiejś płytki wylotowałem na trzydzieści woltów stałego, ale przy dwudziestu paru łapie. To jest wszystko klejem na gorąco poklejone, żeby mi się tutaj nigdzie nic nie zwarło. Jeżeli ja przyciskam ten przycisk, zamykam obwód cewki tego przekaźnika. Może być widać, jak on łapie? Widać, jak łapie. Fabrycznie jest chyba uszkodzony przycisk. Miał być bistabilny. I tak jest bistabilny, że fabrycznie jest... Fabrycznie jest uszkodzony. Dobra, puścił. Ale to nic, bo jak trzymam go tylko, to już puszczam.
Czyli jak spawam, to trzymam przycisk, no i łapię mi. Puszczam. No, przez ten przekaźnik gdzie dwieście trzydzieści voltów już do zasilania samej spawarki, nie? R piętnaście niezniszczalny. Starożytna cywilizacja wymyśliła ten przekaźnik. Jest zajebisty po prostu. No, puściłem fazę i zero z tego względu, że czasami jest tak, że ktoś źle zamontuje gniazdo. Chociaż nie powinno być tak, bo jeżeli jest bolec u góry, tak jak akurat tutaj jest w spawarce, jeżeli jest bolec u góry, to w gniazdku powinno być, po lewej stronie powinna być faza, po prawej, po lewej faza, po prawej powinno być yy, zero. No, a czasami jest tak, że jakiś gamoń przepnie. No nie chciałem mieć na spawarce w ogóle żadnego napięcia, tylko przewód ochronny. Przewód ochronny to jest gniazdo bolca, czyli w sumie zawsze będzie wpięty na obudowę i będę miał bezpiecznie. Inna sprawa jest taka, że po prostu jak puszczę ten przycisk, a spawam, to nawet jeżeli się przypadkowo dotknę, to mnie po prostu nie porazi to napięcie, które jest do spawania, nie? No, a mam też w sumie przy samej rączce, no nie, nie działa, nie pracuje to wszystko, jest energooszczędnie, jestem eko i już, no.